Dzień dobry, witam bardzo serdecznie Pani Anito. Odpowiadam na Pani pytanie. Czy facet, którego poznała Pani Anita, jest jej przeznaczony? Co będzie ich łączyć? Czy facet, którego poznała Pani Anita, jest jej przeznaczony? Co będzie ich łączyć? Mhm. Mhm. No, karty są bardzo fajne. Tutaj można mówić nawet o tym, że będą zaręczyny, bo rycerz denarów bardzo często mówi mi o zaręczynach, ale również o dobrych informacjach wszelkiego rodzaju, o dobrych wieściach, tak? Ale również o tym, że ktoś czuje, że za wysokie progi na jego nogi, tak? Coś takiego, takie poczucie troszkę niższości, jakieś kompleksy, także jeżeli tutaj on by się wykazywał czymś takim, no a według kart może jak najbardziej, to należałoby go wspierać w tym, w tym wszystkim. Ale oczywiście po kolei. Czy jest przeznaczone, co będzie Was łączyć? Karta wyjściowa, czyli tak jak jest teraz, jak będzie za chwilę, to jest ósemka kielichów. Ósemka kielichów mówi o odejściu, ale niekoniecznie wcale od relacji, tak? Ale przede wszystkim o odejściu od jakichś schematów działań, tak? Od jakichś mechanizmów, od czegoś będziecie odchodzić, albo teraz odchodzicie, albo za chwilę będziecie od czegoś odchodzić. Czyli jeżeli relacja na przykład nie była, e, dajmy na to, no zbyt satysfakcjonująca, powiedzmy, pani go poznała, no i jakby jest na chwilę obecną, no tak jak jest, czyli jakaś tam znajomość dosyć taka luźna, to za chwilę to już będzie zmieniane, tak? To już macie szansę ogromną zmienić, odejście od jakichś starych mechanizmów działań, odejście od czegoś, co Wam nie służy. To, co przeszkadza i sedno problemu. No właśnie, w sednie problemu mamy czwórkę mieczy, zaś to, co przeszkadza, król kielichów. I teraz tak. W sednie problem, problemu mamy jakieś smutki, e, przygnębienie, od, ale również mm, odkładanie czegoś na później, tak? E, jakieś takie nerwy, tak? Nerwobóle nawet, no coś takiego, co nas po prostu przytłacza. Ale dlaczego? To jest jakby w sednie problemu, a to, co przeszkadza, król kielichów, czyli może być tak przede wszystkim, że mamy tutaj jakiś niewłaściwy obraz mężczyzny, tak, czy w pani e, oczach, tak, czy w jego oczach, niewłaściwy obraz głowy rodziny, tak, czy mężczyzny jako głowy rodziny, czy mężczyzny w związku. Mamy taki, to, i to przeszkadza, a sedno problemu czwórka mieczy, no właśnie, czy ktoś jakby nie może... Mm, e, smutki spowodowane tym niewłaściwym widzeniem siebie jako mężczyzny w związku, tak? To po pierwsze może być tak. Może być tak, że on tak po prostu siebie widzi, że on chciałby być tym kimś, tym, tym tak facetem w związku, takim facetem, wiadomo, tak? A po prostu nie czuje się aż tak na siłach, albo pani ma jakiś nieprawdziwy, niewłaściwy obraz mężczyzny w relacji i przez to mogą się pojawiać jakieś takie smutki, nerwy. Ale to jakby jedna interpretacja, no kart, karty dworskie mają to do siebie, że można je bardzo szeroko interpretować.
Postaram się tu jak najszerzej Pani powiedzieć, ale również może tu przeszkadzać w tym wszystkim, tak, jakiś facet z Pani strony, czy z jego strony, przez którego mogły się pojawić jakieś nerwy, tak, który może chcieć Wam na przykład burzyć relacje albo wtrącać się, tak, no to to należałoby na to zwrócić uwagę. E, karta Rada, karta Księżyca, no należy pozbyć się wszelkich lęków, niepewności, smutków, uzależnień, nałogów, toksycznych relacji, e, toksycznych sytuacji, jakichś takich blokad, które są tylko i wyłącznie na poziomie głowy, blokad, zahamowań, e, jakichś ograniczeń, tak? Wszystkiego, co nie służy, pozbywamy się, to jest niezwykle ważne. No i to jest nieuniknione i wynik, no Pani Anito, nieuniknionym jest, nieuniknioną jest e, karta Asa Denarów, a wynik Rycerz Denarów, czyli nieuniknione jest to, że przed Wami jest ogromna szansa na relację, na związek, ogromny potencjał jest w Was, tak? W Waszej relacji, w tym, żeby po prostu iść w nowe, żeby iść, rozwijać to, bo As Denarów mówi o szansach do wykorzystania, które po prostu spływają nie wiadomo skąd, tak? Z nieba. O potencjale ogromnym, drzemiącym w Waszej relacji, drzemiącym w Was generalnie, tak? I w każdym z osobna, żeby tworzyć coś razem. As Denarów również mówi o inwestycjach, tak? Ja inwestuję energię, czas swój, siebie w relacje, tak? Inwestowaniu w relacje, inwestowaniu razem wspólnie w coś i na przykład w nieruchomości, tak? My inwestujemy razem. Inwestycja w siebie, inwestycja w relacje, w znajomość, w związek, w, nawet w związek małżeński, tak? Może być. Inwestujemy też coś razem, no i wynik, co z tej inwestycji wychodzi? No, rycerz denarów, tak? Zaręczyny, dobre wiadomości, wspaniałe wieści, ale również inwestowanie i rycerz denarów bardzo często właśnie kwestie prawne, tak? Jakieś administracyjne, sądowe, prawne, ale w tym sensie bardzo dobrze inwestujemy i co? I mamy na przykład też legalizację związku, tak? Czyli na przykład ślub. Także generalnie, no tutaj karty są świetne. No, inwestowanie w relacje, ślub, e, razem w coś inwestujemy, zaręczyny, tak? E, tworzymy wspólny związek. No naprawdę fajne są karty. Także czy jest Pani przeznaczony, co będzie Was łączyć? Czy jest Pani przeznaczony? To jest bardzo duża szansa, że, że jest przeznaczony, a w każdym razie na pewno macie do, z, jakby do, połączyć Was może bardzo poważna kwestia, tak, czyli na przykład ślub, ale również inwestycje wspólne, wspólne jakieś tak dobra, także generalnie no bardzo duża szansa, że będzie między Wami coś super. Natomiast przede wszystkim odchodzimy od starych schematów działań, żeby żaden obraz mężczyzny właściwie nie był przy Was, ale również jeśli jakiś mężczyzna tu będzie się wtrącał, to po prostu go pogonić i tyle. No, według kart no, tutaj nie ma się czym przejmować, ograniczenia, blokady gdzieś tam wyrzucamy, wszelkie lęki, niepewności, naprawdę coś fajnego może być przed Wami. Także no, trzymam kciuki za Was, powodzenia, dziękuję bardzo za zaufanie, do usłyszenia, do zobaczenia.